P K O B P też ma nieuczciwe umowy? I tu też kredyt będzie za darmo? Klient na rękę w dwa tysiące siedemnastym roku dostał niecałe czterdzieści siedem tysięcy, a do oddania już na starcie ma ponad sześćdziesiąt sześć tysięcy. Skąd około dwudziestu tysięcy różnicy? Blisko cztery i pół tysiąca prowizji i około piętnaście i pół tysiąca ubezpieczenia, które zostało dorzucone do długu i bank od tego nalicza odsetki w każdej kolejnej racie, czego nie może robić zgodnie z ustawą o kredycie konsumenckim z dwa tysiące jedenastego roku. Poza tym umówmy się, żeby dostać czterdzieści sześć tysięcy na rękę, muszę ponieść kosztów dwadzieścia tysięcy, czyli około czterdzieści procent całej kwoty? Czy to nie rozbój w biały dzień? To ile na tym straci bank, a zyska klient? Wszystkie prowizje, odsetki, ubezpieczenia od samego początku kredytu bank będzie musiał po wygranej klienta zwrócić, a pozostały kapitał, sam kapitał, bez żadnych odsetek, klient będzie spłacał w niezmienionej długości, w mniejszej racie. Wszystko to dzięki sankcji kredytu darmowego, czyli karze dla nieuczciwego banku. Jeśli ty też masz taką umowę, niekoniecznie w P K O B P, to w komentarzu znajduje się link do formularza, który jak wypełnisz, to ekspert z mojego zespołu zadzwoni i bezpłatnie sprawdzi twoją umowę. A po więcej takich antybankowych ciekawostek, obserwuj mój profil.